Dzień dobry, moi drodzy. Dzień dobry. Nie wiem, czy mi się tutaj w końcu włączyło, czy nie. <laughs> Ale to mi zaraz powiecie, jak, jak się ktoś pojawi. Ale chyba jest wszystko okej, bo mi taki dziwny komunikat tutaj wyszedł przed chwilą. I tak nie byłam pewna, czy to... Ale ja już widzę was, dobra. Widzę was teraz, czyli zaskoczyło to. Dobra. No, witam was serdecznie, moi drodzy. <laughs> Cześć Beatka. Cześć Kasiulka. No, jak miło tutaj. Cześć Marzenka, jak miło tutaj wpadać czasami. Cześć Kasia druga, cześć Ewcia. Co tam u was dobrego słychać? Cześć Ania. Cześć Agusia. Co tam dobrego u was? Cześć Kamilka, cześć. Mm. No, zbieracie się milutko. Jeszcze chwilę chcę poczekać, bo... Yy, cześć Różyczka. Bo taki ważny temat. Cześć Martuńka, cześć Krysia. Więc jeszcze chwilę poczekam, żebyście się zbiera- zebrali. To wy mi powiedzcie, co u was słychać dobrego. Cześć Edytka. Mm. Bo ja wam chcę dzisiaj opowiedzieć o życiu. <laughs> Cześć Beatka, cześć Radek. Cześć Marzenka. Ja chcę do domu pod lipą. <laughs> No, musimy coś może w nowym roku znowu zorganizować, nie? Coś w nowym roku właśnie jeszcze zorganizować. Cześć Ania. Już tak też myślałam w temacie pieniędzy. <laughs> Ostatnio ten temat się wyłonił w domu pod lipą, więc... No ale dobra, moi drodzy. Dobra, to przejdziemy do, do tego tematu, z którym do Was przychodzę. Cześć Monia. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z tematem życia. Z tematem życia. Ulotne chwile jak motyle. O, jakie fajne to. <laughs> Hej. Hej, kochana. Słuchajcie, z tematem życia. Mówi się o tym, że, że życie płynie, nie? Że życie sobie przepływa, że my się możemy poddać temu przepływowi, możemy się temu przepływowi, czyli temu życiu opierać, tak? Ale życie tak czy siak płynie, czyli zawsze jest pewnego rodzaju dynamika, zawsze jest pewnego rodzaju dynamika, zawsze jest pewnego rodzaju ruch w tym życiu, tak?
I my w naszym życiu i w różnych przestrzeniach naszego życia też często różnego rodzaju ruchy wykonujemy. Co to oznacza? Gdzieś, gdzieś nas ciągnie, gdzieś czu-, czujemy jakieś przyciąganie, gdzieś czujemy jakiś bodziec, żeby pójść, tak? Gdzieś nas odpycha, a czasami jesteśmy w jakimś takim zastoju, tak? Mamy takie poczucie, że utknęliśmy, że, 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 że nie mamy siły się ruszyć, czy nie wiemy, gdzie się ruszyć, tak? I tak dalej, i tak dalej. I często jest tak, moi drodzy, że my wykonujemy na przykład dużo ruchów, dużą ilość ruchów w swoim życiu, czy w jakiejś kom- konkretnej na przykład przestrzeni i w ogóle się nie zastanawiamy nad dynamiką tych ruchów, czyli w ogóle się nie zastanawiamy, skąd na przykład płynie bodziec do tego ruchu, skąd jest bodziec do tego, który jest takim motorem napędowym, żeby gdzieś iść. Czasem możemy zauważyć w różnych przestrzeniach naszego życia, że tych ruchów jest na przykład bardzo dużo, tak? My bardzo dużo w jakiejś przestrzeni życia wykonujemy ruchy, a mimo to nie przynosi to takiego efektu, jaki byśmy chcieli, tak? Nie przynosi to takiego efektu, jaki po prostu oczekujemy. Mimo że mamy wrażenie, że tu robimy, to robimy z tej strony, z tamtej strony i nadal nie przynosi to takiego efektu, tak? I chciałabym, żebyście się przez chwilę, zanim dalej pójdę i powiem Wam, o co chodzi, pomyśleli właśnie, tak w sumie w kontekście, w sumie w kontekście całego życia, może nie, cześć Anulka, może nie w kontekście jakiejś jednej przestrzeni, ale całego życia, właśnie jaką dynamikę, jaką dynamikę teraz odczuwacie w swoim życiu, tak? Czy macie wrażenie, że gdzieś was to życie pcha, że, że gdzieś was ciągnie, tak? Że gdzieś was ciągnie, a być może wręcz przeciwnie. Być może macie poczucie jakiegoś zastoju, jakiegoś, e, jakiegoś utknięcia, tak? Jakiegoś utknięcia, braku siły, braku siły do tego ruchu. No i czemu to jest, kochani, takie ważne? Mm. Dlatego, że my często nie zastanawiamy się właśnie nad tym, skąd idzie bodziec do ruchu, tak? Ciągnie mnie tu, ciągnie mnie tu, ciągnie mnie tam i tak jak powiedziałam, że ruchów jest dużo, a my często się nie zastanawiamy, skąd jest ten bodziec, skąd jest ta, mm, skąd jest ta, jak to się nazywa, <laughs> skąd jest ten motor napędowy, który mnie gdzieś popycha, tak? A dlaczego chcę o tym powiedzieć? Ano dlatego chcę o tym powiedzieć, kochani, że wyróżniamy dwa takie ruchy.
I te ruchy są całkowicie inne w skutkach, choć z pozoru, z pozoru, z zewnątrz wyglądają dokładnie na takie same, tak? Ale mają inne skutki. I my jak w sobie rozpoznamy, jakie to są ruchy, tak? Jeżeli ich wykonujemy, jakie to są ruchy, to przyjdzie zrozumienie i przyjdzie świadomość, dlaczego pewne rzeczy na przykład nie wychodzą, albo nie wychodzą tak, jak oczekujemy, nie wychodzą tak, jakbyśmy chcieli, tak? Dlaczego tak się dzieje i co możemy zrobić, żeby ten ruch miał inną dynamikę i miał inny bodziec, tak? Bo jak będzie miał inny bodziec, to będzie też inny skutek. Czyli wyróżniamy takie dwa ruchy. Jeden ruch to jest ruch do, a drugi ruch to jest ruch od. I co to znaczy? Co mam na myśli, moi drodzy? Z pozoru te ruchy wyglądają dokładnie tak samo, tak? Czyli gdzieś mnie ciągnie. Na przykład, nie wiem, ciągnie mnie do nowej pracy, ciągnie mnie do nowego związku, tak? Czuję jakiś tam pociąg, czuję, że coś mnie tam pcha, nie? Jakaś siła, jakkolwiek sobie to nie nazwiemy, po prostu czuję, że coś mnie tam pcha, tak? I teraz mm, ruchy, które będziemy wykonywali od, tak? Zawsze będą skutkowały tym, że będziemy brali pewien bagaż ze sobą. A kiedy my wykonujemy ruch od? No na przykład wtedy, kiedy siła do tego ruchu płynie stąd, że my chcemy od czegoś uciec, tak? Na przykład fantazjuję na temat nowego związku, bo nie odpowiada mi stara relacja, znaczy ta, w której jestem, mi nie odpowiada, tak? Czyli chcę wykonać ten ruch, tak? Chcę wykonać ruch na przykład zmiany pracy, bo jestem zmęczona tym, że nie wiem, szef mnie nie docenia, czy za mało mi płacą, tak? I tak dalej, i tak dalej. To wszystko są ruchy od, nie? To nie jest ruch do, tylko to, tylko to jest ruch od. I to jest, tak jak powiedziałam, o tyle ważne, moi drodzy, o tyle to jest ważne, że wszystkie ruchy, które my wykonujemy właśnie z tej przestrzeni od, nie? Z tej przestrzeni od, zawsze sprawią, że my weźmiemy pewnego rodzaju ze sobą bagaż, czyli do tego nowego weźmiemy również bagaż z tej starej przestrzeni, tak? Weźmiemy również bagaż z tej starej przestrzeni. I kiedy jeszcze wykonujemy te ruchy od? No właśnie tak jak powiedziałam, przede wszystkim wtedy, kiedy nie chcemy na coś patrzeć, nie chcemy się z czymś skonfrontować, tak? Chcemy od czegoś uciec, nie? Od czegoś uciec, nie chcę na coś patrzeć, tak?
Kiedy jeszcze, moi drodzy? No na przykład wtedy, kiedy te ruchy są pod wpływem różnego rodzaju lęków, tak? Kiedy są pod wpływem rodzaju, różnego rodzaju lęków. Albo jest intencja, jest intencja, żeby na przykład, nie wiem, coś komuś udowodnić, czy sobie coś udowodnić, czy, czy, czy komuś coś udowodnić, tak? I też jest taka, taki właśnie taki mechanizm też w tym wszystkim ucieczkowy. No dobra, to kiedy wykonujemy, kiedy wykonujemy ruchy do, nie? Czyli właśnie nie uciekamy od czegoś, tylko idziemy do czegoś. Siła się nie bierze, ta, ta siła, która nas popycha, ona nie bierze się z, z tej, z tej przestrzeni ucieczkowej, tylko ona się bierze z życia. Ona się tutaj właśnie bierze z życia, tak? No na przykład wtedy, moi drodzy, ruchy do, wtedy, kiedy inspiracją jest ciekawość. Kiedy jesteśmy ciekawi, co mnie spotka fajnego, co się fajnego we mnie wydarzy, tak? Co mnie spotka, co się wydarzy, co, co, co życie ma dla mnie, tak? Wtedy, kiedy działamy pod wpływem inspiracji, przychodzi jakaś inspiracja i my po prostu to realizujemy, tak? Pojawia się inspiracja i my po prostu pod wpływem tej inspiracji działamy. A czasem jest tak, moi drodzy, że pierwszy bodziec jest ruchem do, nie? Ale później my się zatrzymujemy w ruchu od. Na przykład, to Wam podam konkretny przykład. Na przykład, mm, czekajcie, niech szybko coś wymyślę. No dobra, związki będą właśnie dobrym przykładem. E, powiedzmy, że e, e, przychodzi inspiracja, przychodzi inspiracja, jest dla Ciebie lepszy partner, nie? Jest dla Ciebie lepszy partner i poczułam to, czuję to sobą, jest dla mnie lepszy partner, tak? I często co my w takim wypadku robimy, kochani? Zamiast się poddać ten, tej inspiracji i po prostu wykonać ten ruch, cześć Dorotka, wykonać ten ruch do, tak, do życia, do tej nowej zmiany, to my się w tym ruchu zatrzymujemy i zaczynamy ugruntowywać się w poczuciu i w przekonaniach, że to, co mamy, jest bezwartościowe, tak? Że to, co mamy, jest bezwartościowe. Koncentrujemy się na niezadowoleniu z tego, co mamy, na niezadowoleniu z tego partnera, na jego wadach i tak dalej, i tak dalej. No po to, żeby się do tego zniechęcić. Po to, żeby się zniechęcić do tego, co mam i wyjść dalej w nowe. I to jest właśnie przykład, kiedy z braku zaufania, cześć Elunia, kiedy z braku zaufania, kochani, do siebie i do życia, ruch właśnie ten z do zamienia się na ruch od. I co się później dzieje w tym konkretnym przykładzie? No dzieje się tak, że my jesteśmy bardzo zmęczeni, tak? No bo cały czas się koncentruję, że ta relacja mi nie pasuje, że nie jest taka jak trzeba, więc ja później już wychodzę do tej nowej, czy do tego nowego życia z ogromnym poczuciem zmęczenia, tak? No bo się zmęczyłam już, już tym, co tutaj jest, ale przede wszystkim, to jest jeszcze nic, przede wszystkim wychodzę z pewnego rodzaju bagażem, bo ja całe to zmęczenie i to niezadowolenie, które ja wygenerowałam tutaj, ja to po prostu biorę ze sobą. Ja to po prostu biorę ze sobą, tak? I to jest właśnie taka pułapka, moi drodzy. To jest właśnie taka pułapka. I największym takim, no całym, cały ambaras polega na tym, że my, że my często wykonujemy zbyt dużo ruchów, tak? W jakiejś przestrzeni dużo robimy i się dziwimy, że nie ma takich efektów, jakie byśmy chcieli, tak? Że nie ma takich skutków, że nie ma, że tyle zrobiłam, a i tak to nie przyniosło takiego efektu. No dlaczego? No właśnie dlatego, że większość ruchów, które wykonuję, to nie są ruchy do, tak? To nie są ruchy do, tylko to są ruchy od. I dlatego są takie skutki. Dlatego skutkiem jest później rozczarowanie, skutkiem jest później frustracja, że człowiek tyle zrobił, tyle się narobił, a po prostu nie ma takiego, nie ma takiego efektu, jaki byśmy chcieli. No ale właśnie, jest jeszcze trzecia opcja. Mówiliśmy o tym zastoju, tak? Że czasami jest w życiu tak, i tutaj też pamiętam, ktoś napisał, że właśnie jest w takim zastoju. Czasami jest tak, że nie ma żadnej dynamiki. Nie ma żadnej dynamiki w życiu, tylko jesteśmy w pewnego rodzaju zastoju, tak? Nie wykonujemy żadnego ruchu. Nie wykonujemy żadnego ruchu. Moi drodzy, <clears throat> życie i tak płynie. Jeżeli my czujemy zastój, to ten zastój czujemy tylko i wyłącznie dlatego, że się temu życiu opieramy. Nie ma innego wyjścia, nie ma po prostu innego sposobu. Jak czuję zastój, to nie dlatego, że energia nie płynie, tylko dlatego, że ja w sobie, nie w życiu, w sobie ten ruch zatrzymałam. Ten ruch zatrzymałam. I zazwyczaj ten ruch my zatrzymujemy z różnych powodów, tak? Zazwyczaj zatrzymujemy z różnych powodów. Na przykład boimy się konsekwencji, tak? Boimy się podejmowania decyzji, boimy się konsekwencji naszych decyzji, boimy się konsekwencji naszych działań, więc często jest tak, że wolimy już nic nie robić, Bo w podświadomości jest zakodowane, że te konsekwencje mogą być negatywne, tak? Te konsekwencje mogą być negatywne. Albo te ruchy, które wykonujemy, mogą nie spełnić naszych oczekiwań. Te konsekwencje mogą nie spełnić po prostu naszych oczekiwań. I ja wychodzę z takiego założenia, to jest moje osobiste zdanie, że generalnie lepiej robić cokolwiek, niż nie robić nic. Tak? Lepiej robić w jakiejkolwiek przestrzeni naszego życia, moi drodzy, lepiej robić cokolwiek, niż nie robić nic. Dlaczego? To teraz Wam to udowodnię. Ano dlatego, że jeżeli wykonuję jakikolwiek ruch, tak? Jeżeli wykonuję jakikolwiek ruch i jeżeli skutki tego ruchu mi się nie będą podobały, to ja zawsze mogę dokonać zmiany, tak? Zawsze mogę zmienić ruch, zawsze mogę zmienić decyzję, zawsze mogę zmienić moje działanie. Ale jeżeli ja stoję w miejscu i nie robię kompletnie nic, to niczego nie mogę zmienić. To nie ma szansy, nie ma szansy na jakąkolwiek zmianę. Nie ma po prostu możliwości, żeby się cokolwiek, żebym cokolwiek zmieniła. Więc lepiej tak naprawdę w efekcie popełniać błędy, robić ruchy i popełniać błędy, niż po prostu, wiecie, siedzieć w takim czekaniu i czekać po prostu nie wiadomo na co. Czekać nie wiadomo na co. I trzeba też mieć taką świadomość, że tak naprawdę ta droga, którą my idziemy przez nasze życie, w różnych przestrzeniach naszego życia, ona się będzie pojawiać w miarę, w miarę tak jakby, wiecie, chodzenia, czyli w miarę tworzenia naszych kroków. Bo my czasami jesteśmy w takim zastoju i wiecie, czekamy, tak? Ja czekam, czekam, aż mi, nie wiem, aż mi coś przyjdzie, tak? Albo, albo aż będę miała jakąś pewność, będę miała pewność, gdzie mam iść, co mam zrobić i tak dalej, i tak dalej. I to, to często też jest po prostu pułapka. Też jest po prostu pułapka, no bo czekam, czekam, czekam i nic z tego nie wynika oprócz tego, że jest coraz większa frustracja, jest coraz większe niezadowolenie, jest coraz po prostu większa frustracja, tak? Więc tak jak mówię, lepiej robić cokolwiek, bo nawet jeżeli podejmę w moim mniemaniu złą decyzję, tak, czy złe działanie, czy skutki będą nie takie, jakie ja oczekiwałam, to zawsze mogę dokonać zmiany, a zmiana też jest ruchem i zmiana prędzej czy później doprowadzi mnie do, oczekiwa- jakby do oczekiwanego rezultatu. Nie? Zmiana prędzej czy później doprowadzi mnie do oczekiwanego rezultatu. Ale druga rzecz to jest taka, że jeżeli ja widzę, że wykonuję tych ruchów bardzo dużo, i nie ma oczekiwanego rezultatu, to się zastanawiam nad tym tak naprawdę, co jest bodźcem do tego ruchu, tak? Co jest bodźcem do tego ruchu? Co mnie do tego ruchu zatrzymuje? Bo jeżeli to jest ruch od, to na sto procent biorę bagaż. I jeżeli e, tych od jest dużo, czyli na przykład, nie wiem, idę do nowej relacji, ale dlatego, że uciekam przed, przed starym związkiem, ale dlatego, że nie chcę się czuć samotna, ale dlatego, że coś tam, coś tam, coś tam, to jest tak, jakbyśmy, wiecie, szli do nowego i, na, i włożyli, nałożyli sobie plecak i tak właśnie te wszystkie od to są takie nasze kamienie, nie? I my idziemy gdzieś do nowego, ma być pięknie, wspaniale, a się okazuje, że człowiek tam przychodzi z ogromnym ciężarem. Z ogromnym ciężarem, no i wiadomo, że ten ciężar później w tym nowym też będzie oddziaływał. To też będzie po prostu oddziaływać. No to my tego nie zostawimy po drodze. Tego po drodze człowiek nie zostawia, tylko to będzie gdzieś tam, to będzie gdzieś tam, mm, wiecie, na nas, na nas czy, czy tutaj właśnie w tym przykładzie relacji, na nas będzie oddziaływać, nie? Na nas będzie oddziaływać. O, ale dużo tutaj Ania coś napisała. A nie, ulotne chwile, okej. <laughs> Cześć, Ala. <laughs> No, także zwróćcie sobie, moi drodzy, na to uwagę, tak? Zwróćcie sobie na to uwagę i jak zauważacie właśnie, że ten bodziec, ta dynamika wychodzi z tego ruchu od, to trzeba się zastanowić, co mogę zrobić, żeby to był ruch do, nie? Co mogę zrobić, żeby to był ruch do, bo przede wszystkim z tego płynie dużo większa siła, moi drodzy. Z tego płynie dużo większa siła. Bo tak jak mówię, ruchy od to jest zawsze z jakimś bagażem. Ruchy do jest zawsze przede wszystkim z siłą i droga do tego jest po prostu dużo krótsza. Jest po prostu dużo, dużo krótsza i przyjemniejsza, tak? Bo człowiek po drodze nie musi dźwigać, nie musi dźwigać różnych ciężarów. <laughs> No, to tyle Wam chciałam powiedzieć, moi drodzy. Patrzę, która godzina. Tyle Wam chciałam, chciałam powiedzieć. Temat już mi się chyba wyczerpał. Właśnie to poczułam. Chyba że Wy chcecie coś powiedzieć, coś dodać albo o coś zapytać. Hmm.
No. No i właśnie, i trzeba mieć zaufanie i odwagę. Zaufanie i odwagę, moi drodzy, żeby tych ruchów do nie zamieniać na od, nie? Tak jak Wam podałam na tym przykładzie. Tak jak Wam podałam na tym przykładzie wcześniej. Że czasem tak jest, że jest niby ruch do, a my później go zamieniamy na ruch od i ta nasza droga do nowego po prostu staje się ciężarem. Staje się ciężarem. A to nie jest, to nie jest do, to nie jest do niczego nikomu potrzebne. To nie jest nikomu do niczego potrzebne, tak? Czyli przede wszystkim zaufanie i ciekawość, ciekawość. Co życie masz dla mnie najlepszego? Co Ty jeszcze fajnego dla mnie przygotowałeś w tych moich przestrzeniach różnych życia? W przestrzeni mojej pracy, w przestrzeni, mm, w przestrzeni związków, tak? W przestrzeni, nie wiem, mojego ciała, w przestrzeni relacji ze sobą. Co fajnego się jeszcze może w moim życiu wydarzyć, nie? Co fajnego się może w moim życiu wydarzyć? No, dobra, kochani, to lecę. Nikt nic nie mówi, nic nie mówicie. To lecę. Tutaj Martuńka, patrzę, napisała piękny temat na dzisiejszą modlitwę. No może faktycznie, może spróbujemy to jakoś tam ułożyć. Ułożyć wieczorem i zrobić z tego modlitwę. No, to trzymajcie się ciepło. Trzymajcie się ciepło. Ja też idę zweryfikować swoje różne ruchy. <laughs> No, pa, pa.